Widzowie, siedzę sobie na motorze. Raczej nie wiem, czy coś tutajkolwiek widać. Chyba nic nie widać. Czekajcie, zobaczymy. No niestety nic nie widać, ale mniej więcej siedzę sobie na motorze. Nie wiem, czy to będzie widać. Czekajcie, może coś tu... O, widać ten motor. To jest ten motor. O, widać. Kawałek tutaj widać tego motoru. Właśnie sobie na nim je- jadę. Jest fajnie. Jedziemy na motorze. Jedziemy, widzowie, na wycieczkę motorem.